Cześć! Od czasu do czasu na kanale wideo pojawiają się u mnie whisky z zamkniętych destylarni. Była już Brora, było parę razy Port Ellen, teraz pora na kolejną whisky z destylarni bezpowrotnie zamkniętej i utraconej Littlemill. Dzisiaj na stole whisky też szczególna, whisky wyjątkowa. Whisky, która jak jeszcze działała, uchodziła za jedną z najstarszych legalnie działających szkockich gorzelni whisky. Była ona usadowiona w rejonie Lowland, a jej oficjalne otwarcie jako legalnie działającej destylarni datuje się na tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok. Więc bardzo ciekawy kawał historii. Zobaczmy, co na jej temat miał Jarosław Urban do powiedzenia. Napisał to w swojej książce. I tutaj możemy przeczytać takie oto doniesienia. Jeszcze w końcu dwudziestego wieku Littlemill pretendował do tytułu najstarszej ciągle destylującej szkockiej gorzelni słodowej. Najprawdopodobniej początki destylacji sięgają tu czternastego wieku, kiedy członkowie klanu Colquhoun wybudowali zamek Dunglass w celu kontrolowania przeprawy przez rzekę Clyde. Pierwsze zabudowania gorzelni wzniósł około tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku George Buchanan, zamożny producent słodu z Glasgow, wkrótce po nabyciu majątku. Ach, te szkockie nazwy. Za oficjalną datę narodzin destylarni przyjmuje się jednak rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi. I tutaj czytamy, że kolejne dwa stulecia przynosiły wielokrotne zmiany właścicieli, kilkuletnie przerwy w produkcji. Natomiast w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku destylarnia to ogłosiła bankructwo, ale wybawicielem miał okazać się Loch Lomond, który, gdzie ta destylarnia usadowiona była bardzo niedaleko destylarni Littlemill i mieli wznowić destylację na niedużą skalę, a także otworzyć małe muzeum whisky. Niestety tak się nie stało, bo pod koniec dwudziestego wieku sprzęt destylacyjny został usunięty, plany otwarcia muzeum spełzły na niczym.
I jesienią dwa tysiące czwartego roku cała posesja została sprzedana firmie deweloperskiej i w tym samym roku budynki padły ofiarą akcji młodocianych podpalaczy, a to, czego nie pochłonęły płomienie, wyburzono. W latach dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym powstał tu nowy kompleks mieszkaniowy. I niestety destylarnia ta przestała w ogóle istnieć. Natomiast zachowały się różne edycje whisky po niej, gdyż beczki nadal istniały, beczki nadal się sprzedają i taka beczka, yy, część tej beczki trafiła właśnie do tej butelki. Bottlerem jest Anam nach Alba, czyli to chyba znaczy Mała Szkocja, czy coś w tym stylu. I tutaj mamy edycję dwudziestojednoletnią, single malt z Lowland. Beczka to beczka po bourbonie. Destylacja nastąpiła w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, natomiast zabutelkowana została w październiku dwa tysiące trzynastego roku, a więc pełne dwadzieścia jeden lat, nawet można powiedzieć dwadzieścia jeden i pół. Jest to single cask bottling, bez filtracji na zimno, bez barwników. Jest to butelka numer jedenaście, a w sumie butelek było zaledwie sześćdziesiąt. Więcej informacji na temat tej whisky, więc wszelkie informacje, jakie można znaleźć na Whiskybase, już Wam podaję. Daję Wam numer. Na Whiskybase ta whisky znajduje się pod numerem pięćdziesiąt siedem dziewięć osiem i została oceniona naprawdę wysoko, bo osiemdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt jeden setnych na sto punktów, prawie osiemdziesiąt osiem punktów przez trzydzieści cztery osoby. I już nie mogę się doczekać, cóż też takiego w tym kieliszku się znajdzie. Specjalnie wziąłem słonia. Jest to whisky butelkowana w pięćdziesiąt trzy i sześć dziesiątych, więc ta moc jest już taka, że tak powiem, nadająca się do słonia. Zobaczmy, czy nie będzie za bardzo biła alkoholem. O masakra, jaki piękny zapach. Ło człowieku. Ale jazda. No i ach. Och, jak ja lubię takie historie, jak ja lubię takie klimaty. <clears throat> Dobra, cóż też takiego tutaj, takiego Nowak znalazł, że się tak strasznie tym zachwyca. Więc nie wiem, czy znacie grappę. Znacie taki alkohol grappa? Jeśli nie, no to grappa to jest coś takiego, we Włoszech produkowany alkohol, którego źródłem cukru są winogrona, ale nie są to winogrona tak jak znamy je z produkcji koniaku czy brandy, tylko to jest moszcz z winogron. Skórki, pestki, miąższ z wytłoczyn, z winogron, resztki pozostałe po produkcji wina. Z tego robi się grappę, ale wychodzi z tego bardzo słodki, intensywny i ciekawy w zapachu alkohol. I właśnie tutaj takie coś podobnego jest. Taki nietypowy, ale bardzo wyrazisty, mocny zapach. Ta grappa tutaj wybija się na pierwszy plan. I też mamy takie klajniszową woskowość, ale taką mega intensywną. Pojawiają się pestki jabłek. Pojawia się ten taki różowy melon, bardzo dojrzały. Nie pamiętam, czy Galia, czy Cantaloupe. Chyba Galia, ten czerwony melon się nazywa, taki różowo-czerwony. Jest bardzo leśnie, takie ściółka leśna, takie, takie podszycie, trochę jakieś taka wilgotna kora drzew. Jest żywica drzewa leśnego, taka na, na świerku. Igliwie tutaj czuć. Ło, jakie to jest piękne. No piękny, piękny zapach. Gdybym miał oceniać sam zapach, no to oceniłbym go bardzo wysoko, bardzo wysoko. Oceniając whisky zawsze posługiwałem się taką czterostopniową skalą, to znaczy oceniałem zapach, smak, finish i balans i maksymalna nota, jaką można byłoby dać, to dwadzieścia pięć punktów, więc tutaj ten zapach to już by się tak ocierał o te dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery punkty. Czyli blisko maksimum. Coś niesamowitego. Alkohol ukryty genialnie. Więc yy, no, jest coś nieprawdopodobnego. Nie znam w ogóle procesu produkcji tej destylarni. Z tego, co kojarzę, to yy, posługiwali się zarówno słodem torfowym, jak i nietorfowym, yy, więc robili i dymną, i bezdymną whisky. Ta jest bezdymna, ale jest niesamowicie ciekawa. Czuć też coś takiego dziwnie niepokojącego, ale takiego uroczego przy tym wszystkim. Tak jakby mamy tak, y, takie suszone owoce, gdzieś tam, dajmy na to, niech to będą morele, rodzynki, suszona żurawina. Jest też bardzo dojrzały banan, ale też gdzieś tam w tle jakaś wędzona makrela. Dziwnie. Coś takiego tutaj jest. Słoność taka tu się pojawia, woskowość. Kawał, kawał niesamowitej whisky. No coś niesamowitego. Pięknie, pięknie to tutaj jest skomponowane. Ale no jeszcze zostało ocenić smak, więc zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Kolor tej whisky wygląda tak.
Oczywiście kolor jest naturalny, no to próbujemy. I tutaj czuć starą, starą szkołę. Jak ja nie lubię takich rzewnych tekstów, że takich whisky już nie robią. Śmieszą mnie takie teksty. Ale takich whisky już nie robią. Szkoda. Gdybym miał do czegokolwiek ją porównać, coś to... No dobra, niech będzie, że robią. Więc tak. Do czego by to można było porównać? Żebyście mieli jakąś taką skalę porównawczą, nie? To, to tak. Stare Clynelisze, stare Ben Nevisy, nowe, ale y, wieloletnie, długo leżakowane Fettercairn. Y, trochę takie, troszkę to może takie minimalnie springbankowe, ale takie troszeczkę w swoją stronę, bardzo morskie i no takie whisky to by się chciało pić. Ło, człowieku, ale jaja. Też mi się trafiła whisky. Littlemill. Czy ja w ogóle piłem coś z tej destylarni? Zaraz sprawdzę. Nie, nie piłem nic. Nawet tej whisky nie wpisałem sobie w, w to, że, że taką właśnie posiadam. Littlemill dwadzieścia jeden. <clears throat> Więc no, zero doświadczenia z tą destylarnią, a bardzo mnie ciekawi, jak inne edycje whisky właśnie od Littlemill z tej destylarni w Lowland by smakowały. No, zachwycony jestem, zachwycony, coś nieprawdopodobnego. Taka nieoczywista, taka no, beczka po bourbonie, dwadzieścia jeden lat. Ja to będę się powtarzał, ale powiem tak. Człowiek jeszcze nigdy nie wymyślił nic lepszego niż beczka po bourbonie do maturacji whisky. To jest najlepsze, co może być. I jak mamy taki destylat, tak dobrze zrobiony, tak ciekawy, tak ciekawą whisky, tak dobrze zrobioną, To beczka po bourbonie jest najlepszym, co może do niej, w czym może taka whisky dojrzewać. Rewelacja, whisky fantastyczna i myślę te osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt jeden zdecydowanie dałbym tej whisky więcej. My-, myślę, że na pewno dałbym jej, jeśli nie dziewięćdziesiąt, to w okolicach dziewięćdziesięciu punktów na sto. Jest to whisky tak wyjątkowa, że na pewno długo będę ją pamiętał. Chciałbym do niej częściej wracać, niestety niewiele mi zostało, ale powiem, no jest to kawał, kawał historii i kawał świetnie zrobionej whisky. I zdecydowanie, zdecydowanie, jeśli jest do dostania, to warto jej spróbować. Próbowaliście kiedyś coś z destylarni Littlemill? No, jak się przekonaliście, ja nie miałem tej przyjemności, a szkoda, bo to jest kawał petardy. Naprawdę rewelacja. O chłop, jakie to jest dobre. Czyli już pierwsza zagadka rozwiązana. Nie podchodź bez noża, bo nie otworzysz tego w żaden sposób. A może naprawdę zmienić się jej obraz, kiedy będzie tyle w butelce, albo tyle, albo tyle. Tego typu tutaj zjawiska się nam pojawiają. Tak, pierwsze, co mi się nasunęło, to yy, jak to się... Bardzo lubiana przeze mnie destylarnia Glen.